Łamaki. Łamaki na Ligę Mistrzów za 50 zł. Słuchaj, z tym kuponem jest taka ciekawa sytuacja, że jeżeli twój pierwszy kupon grany w Betclicu właśnie za 50 zł, maksymalnie 50 zł, jeżeli ten kupon nie wejdzie, to Betclic zwróci ci kasę i właśnie możesz dzięki temu przyszaleć sobie na przykład na łamakach. No bo jeżeli wejdzie, kupa siana wpada, jeżeli nie wejdzie, i tak kasę oddają. O tym i o innych promocjach betclicowych powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. No bardzo miło, że wpadłeś. Na początek jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj. Z takich najciekawszych tematów to znowu przedziały goli są, słuchajcie, na 17 tysięcy złotych. Ale do kuponów to przejdziemy za chwilę. Pogadamy o promocjach powitalnych w Betclicu. Zrobimy konkurs i lecimy do kuponów. Jeżeli chodzi o Betclica, to jeżeli ktoś jakimś cudem w Betclicu nie ma konta, to można odebrać, no powiedzmy sobie szczerze, kilka fajnych opcji. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś sobie skorzystać z promocji powitalnych, no to oczywiście trzeba założyć konto w Betclicu z linku, który zostawiam Wam w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak zawsze w pierwszym komentarzu pod filmem jest link do Betclica, klikacie sobie, zaczyna się proces zakładania konta, zakładacie sobie konto. I teraz tak, po założeniu konta macie do dyspozycji przede wszystkim grę bez podatku. Betclic bierze podatek na siebie i wszystko, co będziecie sobie grali, gracie bez tego podstawowego podatku, czyli teoretycznie możecie wygrać troszkę więcej kasy. Po drugie, pierwszy wasz kupon grany na Betclicu to jest kupon bezpieczny. Betclic ma taką promocję dla każdego nowego gracza, no że ten każdy nowy gracz może zagrać sobie dowolny, dosłownie dowolny kupon, <laughs> na przykład takie łamaki na dzisiaj. Można sobie zagrać dowolny kupon za maksymalnie 50 zł. To może być jeden typ, to mogą być dwa bezpieczne typy, to mogą być dwa szalone typy, to może być taśma złożona, nie wiem, z 8 zdarzeń. 50 zł maksymalnie. Jeżeli wejdzie, to kasa jest od razu wasza. Jeżeli nie wejdzie, no to Betclic te 50 zł, czy tam stawkę do 50 zł, zwraca ci we freebecie. Za freebeta musisz zagrać tylko raz i tyle. Czyli masz bezpieczny kupon na dzień dobry od Betclica, no za założenie konta powiedzmy. Do tego oczywiście to, co mówiłem, gra bez podatku i można się tutaj bawić, nie? Jeżeli mówię, ktoś jakimś cudem, bo podejrzewam, że prawie wszyscy macie konto na Betclicu, ale jeżeli ktoś się <laughs> jeszcze uchował i chciałby na przykład akurat dzisiaj pod Ligę Mistrzów sobie z tego skorzystać i ogólnie przyszłościowo korzystać z gry bez podatku, bo ta promocja jest jakby bezterminowa, jeszcze Betclic nie powiedział, czy i kiedy będzie zakończona. Wszystkie takie zainteresowane osoby odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam znajdziecie link do założenia konta w Betclicu i można sobie po prostu z tego skorzystać, jeżeli tylko ktoś by chciał. Zanim przejdziemy dalej, to walimy jak zawsze dwa konkursy. Pierwszy konkurs walimy na naszym Facebooku, obstawiamy.info nazywa się Facebook, będzie konkurs na rzuty rożne. Mamy do rozdania 100 zł w Betclicu Za wytypowanie liczby rzutów rożnych. Sprawdź sobie, około godziny 9 na Facebooku obstawiamy.info będzie dodany post konkursowy, w którym Ty możesz wziąć udział. I drugi konkurs oczywiście tutaj na filmie, tak jak zawsze, standardowo, symbolicznie. 20 ziko do zgarnięcia w Betclicu. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Ano trzeba zasubskrybować koniecznie kanał Obstawiamy. Kliknąć łapę w górę tutaj pod filmem, tak zwany like. To jest ten moment, żebyś lajka zostawił. Dziękuję bardzo. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu musi być pomiędzy Arsenalem a Bayernem Monachium. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard i komentarze do waszej dyspozycji, a ja pozwolę sobie przejść od razu do kuponów. Zaczynamy od propozycji Karola, który 11 razy u nas typował, słuchajcie, 6 razy trafiał, 11 432 profitu, dobre typowanie na dzień dobry, 9 listopada ostatnio na zielono, dzisiaj 8, oj, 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 ciekawie zaczynamy, 800 i 850 ziko na gole underdogów, bo kursowo tak trzeba określić Kairat oraz Tottenham. Kairat grający na wyjeździe z Kopenhagą, nawet 8-0 kurs na Kairat można złapać, ale powiedzmy sobie szczerze, obie ekipy tragedia w Lidze Mistrzów, nie? 4 rozegrane mecze, Kopenhaga 1 punkt, zrobiony remis na własnym terenie z Leverkusen, Kairat 1 punkt, zrobiony remis na własnym terenie z Pafos, nie? No bardzo słabo grające ekipy. Plusem tego typu jest to, że Kopenhaga straciła bardzo dużo goli, bo straciła goli 12. Minusem tego typu jest to, że Kairat w 4 meczach strzelił tylko 2. No ale to mają do siebie gole underdogów, że są z fajnymi kursami, ale niekoniecznie łatwe do wykonania typy to są, nie? Dorzucony jest, no i to już mi się podoba, dorzucony, znaczy bardziej mi się podoba, dorzucony jest gol Tottenhamu, który w 4 meczach Ligi Mistrzów strzelił goli 7, nie strzelili tylko w jednym spotkaniu zremisowanym 0-0 z Monaco. Paris Saint-Germain oczywiście w ofensywie 2 razy lepsze, ale jeżeli chodzi o defensywę, to oni tak, tracili gola z Barceloną jednego, tracili 2 gole z Bayerem Leverkusen w tym szalonym meczu i tracili 2 gole z Bayernem Monachium w przegranym meczu. No tutaj tylko jeden gol Tottenhamu jest potrzebny, żeby taki dubelek na gole underdogów siadł. Dubelek grany dosyć mocno, powiedzmy sobie szczerze. Dalej mamy kupon od Marcina, który 8 razy typował, 5 razy trafiał i też dobre typowanie. 9675 profitu, 21 październik ostatnio na zielono i tutaj mamy tak. Ej, to jest taki mecz, o którym, jak ktoś mówi, banger. To nie jest jeden z tych bangerów na dzisiaj jak Arsenal, Bayern czy Atletico Inter, ale spotkanie Sportingu i Club Brugge wydaje mi się, no może być bardzo ciekawe, nie? Bo to takie drużyny, trochę tutaj Klub Brugge jest stawiane w roli mocnego underdoga, ale moim zdaniem może być fajnie nawiązana rywalizacja tutaj. Mamy zaproponowanego overa 2,5 goli i ja się nie dziwię, bo w meczach Sportingu w Lidze Mistrzów w tych 4 kolejkach kibice oglądają średnio 3,25 gola. Jeżeli chodzi o Klub Brugge, to jest 4,5 gola na mecz, nie? Ty słuchaj, oni w 4 meczach 8 goli strzelili, 10 stracili. No giga overowe ekipy.
Trzy gole muszą się tu pojawić i PSV Eindhoven ma strzelić zdaniem Marcina minimum jednego gola z Liverpoolem. Zerknijmy sobie na defensywę Liverpoolu w Lidze Mistrzów. Tracili gole. 2 z Atletico Madryt, jednego na wyjeździe z Galatasaray, przegrywając 1-0. Stracili gola na wyjeździe z Eintrachtem, wygrywając 5-1 i nie stracili gola z Realem Madryt, wygrywając u siebie 1-0. PSV 4 mecze, strzelonych goli 9. Wow, nieźle ofensywnie. Tyle samo co Liverpool. Strzelali gola z Royalem Union, strzelali gola z Bayerem Leverkusen, strzelili, aha, no tak, <laughs> 6 goli z Napoli strzelili na własnym terenie, to stąd to 9 się wzięło. I strzelili na wyjeździe z Olympiakosem. PSV na razie w każdym meczu strzelało minimum jednego gola w Lidze Mistrzów. Ej, tu jest gruba kasa ładowana, ja teraz zwróciłem uwagę. 2300 na 4398. Wow, trzeci kupon jest od Bartasa. Kolejna osoba, która całkiem dobrze typuje u nas na razie. 5 na 8 kuponów trafionych, 4000 profitu. Pod koniec września był trafiony ostatni kupon. Dzisiaj mamy, aha, to jest taki cwany bet, że troszkę poniżej podwojenia, nie? Jeden mecz, dwa typy. Atletico Madryt, proszę ciebie, z Interem Mediolan, 1000 zł na 1880, czyli to, co dosyć często się zdarza, że grają sobie ludzie takie kursy w Betclicu. No to widzisz, to jest to. Jak miałbyś na Superbecie na przykład zagrać, czy innym bukmacherze, obojętnie, kurs 1,80 za kafla, no to byś miał trochę mniej kasy do wygrania niż 1800, no bo podatek, nie? No tutaj przez to, że podatek bierze Betclic na siebie, to takie granie zyskuje trochę na sensie, że tak powiem. I tutaj mamy, słuchaj, over 2,5 goli w meczu Atletico i Interu. Matko, średnie goli w tej Lidze Mistrzów są szalone. W meczach Atletico 4,75 gola na spotkanie. 4 mecze rozegrane, 10-9 bilans goli. Jeżeli chodzi o Inter, mamy średnią 3 goli na mecz, ale Inter w 4 meczach, już pomijam to, że 4 mecze wygrali, oni stracili tylko jednego gola, nie? Żelazna defensywa jak na razie. Stracili z najmniej wydawałoby się groźnym rywalem z tych czterech. Stracili gola z Kairatem Almaty na własnym terenie, wygrywając 2-1. Tutaj minimum 3 gole w meczu musimy zobaczyć i Inter jednego z tych 3 goli musi strzelić, nie? I z tego by może siąść 1880, coś takiego od Bartasa. Zanim przejdę dalej, grupa na Facebooku jest. Zapraszam cię. Ponad 100 tysięcy ludzi mamy na grupie facebookowej. Typy bukmacherskie obstawiamy, grupa się nazywa. Każdego dnia, jak tylko coś ciekawego w piłce się dzieje, pojawiają się kupony. Ty jesteś na grupie turbo mile widziany. Wpadając na grupę nie musisz się tam udzielać. Możesz sobie cichuteńko siedzieć, sprawdzać, patrzeć kto co gra. Nie trzeba wrzucać postów, nic, spokojnie, bo to nie każdy chce na Facebooku w tematach typowanka się udzielać, ja to kumam, nie? Link do grupy jest w opisie pod filmem, serdecznie cię zapraszamy. Możesz dołączyć do facebookowej społeczności Obstawiamy. Wpadaj, jesteś mile widziany, ja lecę do czwartego kuponu. A czwarty kupon Od Tomka 3 na 6 kuponów trafionych, 1544 profitu, 22 październik, ostatnio na zielono. Mamy overek, no to jest ten banger, nie? Jak to mówi młodzież, banger. Arsenal, Bayern Monachium, over 2,5 goli w tym meczu. Arsenal, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, to są w ogóle dwie ekipy, które... Dwie z trzech ekip, bo jeszcze Inter wszystko wygrał na razie. Dwie ekipy, które wszystko wygrały. Arsenal 4 mecze, 4 zwycięstwa, 11 goli strzelonych, 0 straconych. Bayern Monachium 4 mecze, 4 zwycięstwa, 14 goli strzelonych, 3 stracone. Tutaj potrzebujemy overa, zresztą niekoniecznie my potrzebujemy, Tomek potrzebuje overa 2,5 goli, żeby ten kupon żył i mamy do tego rzuty rożne Interu, który w Lidze Mistrzów nabija 9, 4, 5 i 5. Spoko, bardzo spoko. I rzuty rożne Olympiakosu na własnym terenie, no z Realem Madryt, nie? Olympiakos nabijał do tej pory w Lidze Mistrzów 3, 2, 5 i 9 rogali. Mamy tak naprawdę trebla. Dwa razy rzuty rożne i gole, wszystkie typy na overa od Tomka. Idziemy dalej do propozycji od Szymona. 3 na 6 kuponów trafionych. Połowa trafionych, 7894 profito, 22 październik, ostatnio kupon grany dwa razy, kupon trafiony. Dzisiaj 650 zł na 1423. Pafos. Pafos ma strzelić gola z Monako. Jeżeli chodzi o do tej pory rozegrane 4 mecze Pafosu, na inaugurację 0-0 z Olympiakosem, potem 5-1 z Bayernem, można wybaczyć. Potem 0-0 z Kairatem, oni chyba dostali w tym meczu czerwoną... Ty, w czwartej minucie dostali czerwoną kartkę z Kairatem Almaty i 0-0 było. Kairat to są ciapoki jednak. No i w ostatniej kolejce wygrali z Villarrealem 1-0, nie? Tam wiadomo, przed meczami reprezentacyjnymi. Mają strzelić tutaj z Monako minimum jednego gola. No i dorzucony jest generalnie Real Madryt na zwycięstwo i over 1,5 gola samego Realu, czyli raczej taki typ, który... Nie, no, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że często taki typ na kuponach będzie się dzisiaj pojawiał, nie? Że Real wygra, że Real strzeli dwa gole, coś w ten deseń, może ktoś jakiś handicap przypierdoli na Realito. 1423 może z tego wrócić, a teraz będą przedziały, ale zanim będą przedziały... Kurwa. Zaproszę Cię jeszcze na Discorda, bo Discord to jest takie nasze, można powiedzieć, internetowe forum, na którym pojawiają się też kupony. Poza grupą na Facebooku, tutaj jeżeli chodzi o Discorda, a grupę na Facebooku, to te miejsca różnią się tym, że na Discordzie jakby bardziej dyskutujesz z ludźmi. Na grupie na fejsie wrzucisz kupon, zapytasz, ci wejdzie, ktoś tam ci odpisze, koniec tematu. A tutaj jakby mamy taki real time pogaduchy, czyli cały czas możesz też dyskutować o tym, co się dzieje w danym meczu, w piłce, tu czy był spalony, tu czy coś warują. Taki czat mamy też dyskusyjny dla każdego użytkownika Discorda, ponad 9000 aktywnych ludzi, jeżeli te przebitki Cię interesują, to co mam Ci powiedzieć, ty? Wpadaj, link do Discorda jest w opisie pod filmem i też jesteś bardzo mile widziany. A teraz lecimy do przedziałów goli. Piotr tutaj chyba pozazdrościł tych przedziałów goli Hubertowi, który ostatnio to trafił, słuchajcie. A z Piotrem to w ogóle jest ciekawa sytuacja. 5 prób było podjętych. Ty widzisz teraz kupon na 35 tysięcy, który siadł, nie pamiętam kiedy, macie datę tutaj, nie? W każdym razie siadł Piotrowi kupon w debiucie na 35 koła za 8400, potem, no tak się zdarzyło, no 4 wtopy były, nie?
Z tego profitu zostało 3,5 koła zysku i dzisiaj za 2740 na 17 koła są ładowane przedziały goli. No tutaj za bardzo nie ma nawet jak podyskutować o tych typach, bo wydaje mi się, że to jest ładowane na czutkę. Nie sprawdzam aż tak statystycznie, słuchajcie, wy wiecie, że statystyczny George tutaj we mnie drzemie, ale aż tak statystycznie nie podchodzę do tematów, nie? W tych meczach musi się wydarzyć taka rzecz. W pierwszej połowie, w meczu pomiędzy Arsenalem i Bayernem, Eintrachtem i Atalantą, Paris Saint-Germain i Tottenhamem musi być minimum jeden gol, maksymalnie 3 gole. W drugiej połowie, w tych trzech meczach, musi być minimum jeden gol, maksymalnie 3 gole, czyli klasyczne przedziały goli w każdej połowie, między 1 a 3, wybrane 3 spotkania. Generalnie powiem wam szczerze, bez bicia, naprawdę fajne kursy są na to, nie? Kiedyś mocniej się tym zainteresuję, bo tutaj kursy na te przedziały goli są naprawdę sympatyczne. 17 tysięcy i 9 złotych może tutaj wrócić. Idziemy do trzech kuponów, które przed nami. Jeden z nich jest od Kacpra. 5 razy typował, 3 razy trafiał, 4800 profitu udało się utrzymać. 1 październik ostatnio kupon trafiony, 2200 na 6100, potem były dwie wtopy i dzisiaj walczymy dalej. 1700 Ziko na 4116. O, ciekawe. Bayern z podpórą. Tak jak mówiłem, jest to pojedynek tych ekip, które jeszcze w Lidze Mistrzów no nie zaznały smaku porażki, ani nawet remisu. Tutaj, proszę ciebie, trudny mecz do typowania. Nie podjąłbym się, nie? Nie wiem, nie podjąłbym się. Kursowo w momencie nagrywania filmu 2,15 na Arsenal, 3,25 aż na Bayern. No dlatego ten kurs na podpórkę z Bayernem jest całkiem sympatyczny. Ale dla mnie 1x2 turbo trudny mecz do typowania, nie? Nie wiem, czego tutaj można się spodziewać. W każdym razie Kacper spodziewa się, że Bayern nie przegra i że w meczu pomiędzy Eintrachtem a Atalantą zobaczymy minimum 3 gole. Zderzenie ekip w Lidze Mistrzów na razie overowej i underowej, bo w meczach Eintrachtu średnio 4,5 gola na spotkanie, Atalanta giga underowo, bo to są tylko 2 gole na mecz w Lidze Mistrzów średnio w tym sezonie. 1700, 4116 może wrócić. Przedostatni kupon jest od Kuby. 2 na 5 trafionych, 1736 profitu, a 4 listopada trafiony niedawno kupon. I mamy tak, z jednej strony, ach, cholera, jest Paris Saint-Germain na czysto. Ty, szczerze ci powiem, że, no nie, może się mylę, ale wydaje mi się, że Paris Saint-Germain nie jest aż taką nie do ruszenia ekipą, jak w zeszłym sezonie. To ja ci powiem szczerze, że ja bym się nie zdziwił, jakby ten Tottenham ich trochę postraszył. Okej, ja wiem. Paris Saint-Germain u siebie, pewnie ekipa na chwilę obecną piłkarsko lepsza, ale coś tak mi się wydaje, że jest to ekipa, która jest do jakiegoś tam lekkiego naruszenia. No już sam fakt tych meczów przed meczami reprezentacyjnymi w lidze, nie? Gdzie tam było 1-1 z Lorient, gdzie było 3-3 ze Strasburgiem, gdzie było 1-1 z Lille. No dużo takich remisów im powpadało, nie? Nie wiem, czy Bo co my tu mamy? Aha, tu jest zwycięstwo Paris Saint-Germain. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja bym chyba skipnął ten mecz, nie? No ale dobra, mniejsza o to. Jest zwycięstwo Paris Saint-Germain. No i są rzuty rożne tej Brugi, nie? To, co mówiłem na początku filmu, że Sporting z Brugią w mojej opinii może być takie fajne, wyrównane spotkanie. Minusem tych rzutów rożnych są dwa mecze w Lidze Mistrzów, ale to były mecze z mocnymi rywalami, więc można przymknąć na to oko, bo w dwóch ostatnich meczach Ligi Mistrzów, nie, w tym sezonie, Brugia nabiła 0 rożnych z Barceloną, swoją drogą remisując 3-3, i Brugia nabiła tylko jeden rzut rożny z Bayernem. Wcześniej nabijali też jeden i w pierwszym meczu na inaugurację 4 rzuty rożne, ale to jest Sporting, więc spotkanie powinno być nieco bardziej wyrównane niż na przykład ten mecz z Bayernem, nie? Tutaj taki dubel, no i na zakończenie debiut jeden jedyny Wojtas! Za 200 zł wjeżdża, gościu, na 6712 wszystkie mecze na dzisiaj mają być zdaniem Wojtasa overowe. I jestem przekonany, że jest tutaj kilka, jak nie kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt, jak nie kilkaset osób, które nawet gdzieś tam co weekend wybierają sobie 8, 9, 15 meczów, ładują po prostu overa goli i od godziny 12:30 na przykład te mecze weekendowo oglądają i śledzą, gdzie te overy będą. No tutaj wydaje mi się, że to jest tego pokroju kupon, nie? Dwie stówki zapakowane po prostu na overy goli. Gole mają się pojawiać w tych meczach i 6712 zł Wojtasowi może wrócić. Więc tutaj kupony mamy obgadane. Zobacz jeszcze, jakie łamaki za 50 zł. Ty, to jest pitos do zrobienia. I teraz słuchaj, to jest kupon oczywiście taki przykładowy, że można sobie w Betclicu na dzień dobry zaszaleć, bo jak ten kupon nie wejdzie, taki przykładowy, twój pierwszy kupon do 50 zł, to ci kasę oddają. I to jest promocja, masz bezpieczny kupon do 50 zł na dzień dobry i to jest promocja przygotowana dla każdej osoby, która założy sobie konto w Betclicu z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jeżeli jesteś zainteresowany, klikasz sobie w ten link, zaczyna się proces zakładania konta, zakładasz sobie konto i przede wszystkim grasz bez podatku, bo Betclic bierze podatek na siebie. Ten podatek jest, Betclic bierze ten podatek na siebie. Masz tutaj typy bez podatku, było kilka kuponów dzisiaj na filmie właśnie bez podatku, znaczy z podatkiem, który Betclic wziął na siebie. I przede wszystkim możesz zagrać pierwszy dowolny kupon za maksymalnie 50 zł, obojętnie jakie typy i dyscypliny, jeżeli wejdzie, to kasa jest twoja. Na przykład takie łamaczki na dzisiaj za 50 zł. Yo! A jeżeli nie wejdzie, to zwrot kasy masz. 50 zł do ciebie wraca we freebecie i tyle. Bezpieczny kupon na dzień dobry, można działać już dzisiaj. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za samo oglądanie do samego końca dziękuję bardzo i trzymam kciuki za wasze kupony, jak macie coś pograne. Niech się zieloni, pozdro się ma elo. Do zobaczenia.